Niech będzie uwielbiona Trójca Przenajświętsza i Maryja Niepokalanie Poczęta. Panie Jezu, Polacy bardzo proszą o Twoje królewskie błogosławieństwo dla naszej Ojczyzny Polski oraz obdarz nas swoimi łaskami miłosiernymi oraz darami Ducha Świętego, a szczególnie zamień serca ludzi na miłosierne, aby chciały być całej Trójcy Przenajświętszej i Maryi Królowej naszej wierne. Tak nam dopomóż Bóg. Dzisiaj rano zmarł papież Benedykt XVI. Miał 95 lat i dla jego duszy bardzo prosimy o zbawienie wieczne. Pan Jezus. Moi ukochani Polacy, dziękuję Wam, że jesteście rozmodleni i pokoju Bożego spragnieni. Nadchodzą czasy niespokojne z winy złych ludzi pragnących lucyferycznego panowania i całego piekła. W tym roku będą wam szkodzić na zdrowiu oraz będą mieszać w waszych rodzinach, więc bądźcie w duchu świętego pogotowiu. Już wiele razy mówiłem i przez inne osoby także, że zbliża się czas katastroficzny i wojenny, a ja, Bóg Zbawiciel, gdy będę oficjalnie uznany królem Polski, a potem innych narodów, to będę wojował z lucyferianami. Dlatego cały czas mówię, że za złe czasy obwiniam papieży, archidiecezje i episkopaty, bo powołałem ich jako moich pasterzy do głoszenia Ewangelii, a oni w większości są zdolni do blokowania moich przepowiedni, a w kłamstwie i nieposłuszeństwie Bogu bardzo przebiegli. Papież Benedykt XVI był ofiarą przestępców religijnych, gdyż został odrzucony i odepchnięty ze stolicy Piotrowej przez masonerię, najgorszych wrogów całego nieba i ludzkości, a rozumieją tę hańbę tylko ludzie prości. Każdy biskup wie, do czego jest powołana masoneria, że przez nich masonów w sutannach będzie skrócone życie na ziemi, gdyż Bóg Ojciec powie stop i powtórzy czasy Noego. Bogu posłuszni wierni nie umieją zrozumieć, że biskupi wybierają pana Lucyfera, a odrzucają tak bardzo dobrego i miłosiernego Zbawiciela i najlepszego przyjaciela. To jest bardzo przykre dla całego nieba, że prawie wszyscy rządzący religią katolicką posłusznie wykonują rozkazy demonicznych przebierańców w sutannach, a nie umieją lub nie chcą walczyć o pokój na ziemi, uznając mnie Boga Królem Polski, który wszystko zło na dobro zamieni.
Przecież oni wszyscy wiedzą, że spadną do piekła ognistego na wieczne tortury, a wszyscy są tam wiecznie torturowani bez litości, bo ze złości. Cały czas mówię o nadchodzących czasach i ujawniam oficjalnie, co czeka winnych w sutannach, a jednak bagatelizują i bardziej wierzą, co im Lucyfer obiecuje. No cóż, ja tylko pouczam, informuję i jako Bóg Król moje łaski obiecuję, a przecież co obiecuję, to i wykonuję. Bardzo się cieszę, że Benedykt XVI był mnie posłuszny i zabiorę go do pięknego nieba po zakończonym okresie 40 dniach rozliczenia, bo moi pasterze modlą się nieustannie za duszę jego. Od momentu odsunięcia go od władzy papieskiej przez podstępną masonerię, on rozmawiał ze mną i był bardzo mnie wierny, a w swoich myślach, mowie i czynach bardzo rzetelny. Nie mam już obrońców w Watykanie, bo obecny papież Franciszek jest jak bazyliszek, a raczej lucyferianin, bo tak dużo zrobił błędów jako duchowny, a prawie nigdy nie był do mnie podobny. Niestety, papież Franciszek nie tylko teraz, ale i wcześniej cały czas był i jest wpatrzony w grzeszników, mających mnóstwo diabelskich wnyków. Tylko moi ukochani katolicy mają wolną drogę do nieba, bo ci wierni innym religiom są na lucyferycznej smyczy. Dlatego powiedziałem, że 3/4 ludzi spada do piekła na uciechę Lucyfera. Apeluję do was, Polacy, abyście nadal wytrwale się modlili w każdej chwili, bo tylko Polacy są najbardziej na modlitwie wytrwali i skupieni. A taka nasza narracja cieszy całe niebo. Maryja od wielu, wielu lat objawia się na ziemi, a gdyby ludzie nas słuchali i przestrzegali, to by demonicznych ludzi zwyciężali. Błogosławię was, Polacy, moi wierni katolicy. Bądźcie przykładem dla innych narodów. Przypominam wam, moi ukochani, nie dawajcie szansy i odrzućcie Lucyfera drania. Jam zwyciężył świat i teraz też zwyciężę razem z wami, modlitewnymi orężami. Amen. Jezus Chrystus przez Polaków kochany, a od Króla Polski pokój wyczekiwany. Zapisała Mieczysława przed Pana Jezusem w Najświętszym Sakramencie 31 grudnia 2022 roku.